Dobra, idziemy na pasiekę. Idziemy na pasiekę zobaczyć, co się dzieje. Pszczoły ładnie pracują. Wszystko jest ok, tylko w jednym ulu jest niespodzianka. O, tak wygląda ulik rabowany. Przynajmniej próbowany, bo to jest dosyć mocna rodzina, więc nie tak szybko zrabują. Widać to po pociętej pszczole. A weźmy tu jakąś pierwszą lepszą. O co chodzi? Więc tak, o tu ją położymy. Złapiemy ostrość. Złapiemy. Jest to krainka na pewno. Przemieszana F nie wiadomo ile. Ale na pewno po tylnych tergitach wygląda, że jest przemieszana dużo razy. I co? Pszczoła z języczkiem na wierzchu. Więc prośba do pobliskich pszczelarzy z miejscowości Różanka o pilnowanie pokarmu. Bo jest masa, przylatuje obcych pszczół, a ja takich pszczół na pewno nie mam. Zwracam się z prośbą o wymianę przede wszystkim matek w tych waszych ulach, bo to są pszczoły strasznie dużo razy przemieszane i na pewno pracy wam też nie ułatwiają. Więc kupić sobie tam sklenera, troiska, czy jak tam kto chce, ale żeby ta matka miała jakieś w ogóle walory użytkowe, bo te na pewno nie mają zbytnio wysokich. No i co? I powymieniać to. O, bo widać, co się dzieje. No i przede wszystkim mówię, no pilnować pokarmu. No chyba że chcecie przyciągnąć jakąś na pasiekę tutaj, na nasze pasieki do Różanki. A teraz jest modny już, widzę, że i zgnilec, więc pilnujcie pokarmu, bo chyba że wszystko ma w ogniu stanąć. Oby nie. Więc przede wszystkim wymiana matek i pilnowanie pokarmu, bo raczej chyba z pokarmem to widzę, że słabo będzie u niektórych. No i dzieje się to, co się dzieje. Walki, cięcie ściętej pszczoły mnóstwo. To tyle.